Dzień dobry, witamy znowu my.
Znowu my.
Witamy w kolejnym filmiku na moim kanale. E, dzisiaj jestem ponownie z Nacią i ponownie będzie to film czytelniczy. Nagrywamy dzisiaj przednią kamerą, więc mam nadzieję, że jakość nie jest taka zła i, i wam to w miarę odpowiada. E, dzisiaj przychodzimy do was z challenge'em. Co jest ciekawe, będziemy robić książkowy challenge, który polega na tym, że przygotowałyśmy sobie po cztery książki, cztery książki, które ja czytałam i cztery książki, które czytała Natala, i będziemy czytać po pierwszym rozdziale. I będziemy układać potem w kolejności od tej najgorszej do najwyższej. I ta, która będzie pierwsza, deklarujemy się, że spróbujemy ją przeczytać w sierpniu, w lipcu, przepraszam.
A jak ty już ją przeczytałaś?
A przyszykowałaś taką?
Nie.
No to po co pytasz?
Ale jak ja tą... Co ja już przeczytałam?
Z, z tych, które ja ci przygotowałam, nie czytałaś żadnej.
A, ale jak wyjdzie najlepsza ta? Aha, że ja z twoich przeczytam, a ty z moich.
Tak!
A, no dobra.
<laughs> Natala miała problem myślowy, e, więc myślę, że bez zbędnego przedłużenia możemy, możemy zaczynać. Będziemy sobie dawać nawzajem. E, ja pierwszą...
Ja mam w e-booku jak coś.
Natala ma w e-booku, więc będziemy wklejać okładki. E, więc może zamknij oczy, abyś nie poglądała. To jest pierwsza książka, którą ja mam dla... Nie patrz, nie podglądaj.
<laughs> Nie patrzę.
E, pier- to jest pierwsza książka, którą ja mam dla Natalki. Jeszcze nie otwieraj oczu. E, wy dobrze wiecie, o czym ona jest. Natala nie wie.
A mogę dotknąć i zgadnąć?
Możesz, może, możesz, no, zezwalam ci.
Mała.
Mała. Chodź tu bardziej do kadru.
Ma, mała. Mam zamknięte oczy.
Mhm.
Doktor Dolittle, tak? Nie Dolittle. <laughs> Jak on miał? Jekyll i Van Hyde? No bo mała była, ja pamiętam, że nie masz takich małych dużo kieszonkowych, bo to jest taka malutka. I pamiętałam, że masz taką malutką. I cieniutka, była i taka dziwna tutaj kartki miała.
What?
Kubana.
Dobra jesteś! Natala będzie czytać pierwszy rozdział doktora Jekylla i Pan Hyde. Jest to klasyk horroru, który bardzo mi się podobał. Tak.
Taki.
A ty, ja co będę czytać? Ja nie zgadnę po dotyku, bo, nie, bo Natala ma w e-bookach.
No, co będziesz czytać? Jestem otchłanią.
Jestem otchłanią.
No jesteś.
E, będę czytać thriller. Tak? To jest thriller?
Thriller.
Ja nie lubię thrillerów, więc jestem ciekawa, Natala czyta dużo thrillerów, więc...
O, w ogóle tu wiesz, że tu są to coś z tyłu, ja nie widziałam na Legimi masz. Bo doma ogarnęła, że z żabki można na Legimi coś tam zrobić. I tu jest w ogóle to z tyłu, ten opis książki jest tutaj z tyłu na początku w tej książce.
A, to ja nie chcę opisu, ja chcę rozdziały.
No to tu. Dobra.
Ja mam y, na czytniku.
Ta książka, kochani, chyba nie była otwierana, bo nawet nie jest zagięta.
Była, bo czytałam ją.
Tako chyba.
Haha. Y, tutaj w ogóle nie ma rozdziałów, więc przeczytaj może od siódmej strony do jedenastej może?
Dziesiątej. No dobra.
Do jedenastej. A ja przeczytam też z trzy strony, y, więc zaraz do was wracamy. Dobra.
Zacznij.
Y, ja mam zacząć. Y, bardzo krótko, co uważam. E, przeczytałam jakieś pierwsze pięć stron, cztery. E, Bardzo podoba mi się opis. W sensie podoba mi się, jak jest wszystko opisywane w tej książce. Wiesz, co chodzi?
Możemy się przyjaźnić dalej.
Je, jakby nie wiem, czy jeszcze fabuła mnie zachęci, bo na razie nic się nie wydarzyło, ale jakby te opisy, które tam są, są takie dokładne, takie... Ja mam ogólnie problem z opisami, bo ja mam wrażenie, że są często za dokładne i mnie męczą, a tutaj były dokładne, ale mnie nie męczyły. Więc to jest na pewno plus. Eee, no i tyle. Nic nie, mówi, nie mówimy nic o rankingu, nie? Czyli, że jak myślisz, jakie będą przewidywania, nie? Co uważasz?
Że to jest, to już nie jest mój vibe.
No jak to?
Nie siedzi mi w ogóle. Czytam i nie wiem, co ja czytam.
No bo ta książka jest tak napisana. Ale
Dziwna jest strasznie, jakby... Może jeżeli bym się przełamała, postaram się ją przeczytać, nawet jeżeli nie wygra w rankingu. Postaram się przesłuchać jej może nawet, bo może po prostu...
jest, jest w audiobooku.
Ja czasami mam tak, że ja nie potrafię przeczytać książki, bo jest...
Ale przesłuchać tak.
Przesłuchać mogę, więc postaram się, ale pierwsze strony mnie w ogóle nie zaciekawiły.
Ja trochę to rozumiem. Rozumiem troszeczkę, czemu tak myślisz, ale nie zmienia to faktu, że jest mi przykro. Idziemy do drugiej książki?
Tak.
Dobra. E, chyba ja pierwsza, co? Zamykaj oczy. Druga książka, którą ja mam dla ciebie, to, to, ale nie otwieraj. Proszę, do ręki.
Nie, nie zgadnę jeszcze.
Nie, nie, tego raczej nie zgadniesz. Dobra, czekaj. Nie, nie otwieraj.
Nie wiem.
Daj w dół i teraz otwórz oczy.
To jest ta, taka, ta różowa? To jest...
Nie.
A nie, to nie wiem.
<laughs> To jest... Y, y,
Jakiś damie z łasiczką mi dała książkę.
to jest ta sama autorka tej różowej.
Tak?
Tak. Te, tamtej mówisz tam na górze?
To jej... Nie, to, to The End of Us, czy coś tam.
It Ends With Us. Y, nie, nie, nie. To tamto to jest romans. Y, to jest literatura piękna o kobiecie, która zamyka się w domu.
No, ja nie lubię pięknej.
Słuchaj, ten film jest po to, żeby przełamać swoje jakieś tam, wiesz, schematy.
Dobra, następną czy...
Wy jako BookTube wiecie, co to jest za książka o kobiecie, która ma depresję i uzależnia się od leków.
Czy...
That's for you, ja nie patrzę. Znaczy w sumie po co ja nie patrzę? <laughs> Jakby, co mi włączasz? Znowu ten Donato Car- Carrisi?
Tak. To jest moje ulubione.
Jaki tytuł? Dom Głosów, tak? Nie. Dom Głosów.
Tak, Dom Głosów. To jest też thriller.
Czyli kolejny thriller i kolejny...
Zawód dla domy.
Nie, po prostu kolejny nie mój klip, nie, nie mój temat. Ale to, to też nie jest twój temat.
No to, to...
O to chodzi. Dobra, idziemy czytać.
Dobra.
Wracamy z opiniami o drugiej książce. Może ty teraz zacznij. Mój rok relaksu i odpoczynku Tessy Moszwek.
Powiem tak, że mimo, że literatura piękna nie jest moim konikiem i nie lubię jej, to książka jak na pierwszej stronie bardzo mnie zaciekawiła i myślę, że jest o wiele lepsza niż ten doktor Jekyll i pan Hyde.
Jekyll i Pan Hyde.
Jest taka, bardzo ciekawa jest to.
Bardzo ciekawa jest to, no naprawdę. Jest na plus raczej. No, jest na plus.
Amin szok. Ja natomiast przeczytałam Dom Głosów, w sensie początek Domu Głosów, yy, nazwisko.
Donato Carrisi.
Dokładnie. I powiem tak, o wiele bardziej mi się podobało niż Jestem otchłanią. O wiele bardziej mnie zaciekawiło. I miałam takie coś, że w jednej chwili jak była taka cisza, bo siedzimy cicho i czytamy, to ja się tak odcięłam. Bardzo mi się podoba początek, przyznaję. Jest taki...
To jest jego najlepszy.
Tylko obawiam się, obawiam się jednej rzeczy w tej książce, że ona będzie tak samo pogmatwana, jak Jestem otchłanią.
Nie, to jest yy, o wiele łatwiejsza książka do przetworzenia.
No to może dlatego mi się tak podobała, bo no ja wolę takie spokojniejsze thriller kryminały niż takie, wiecie, ryje ci głowę, nie?
To jest bardzo też fajna książka.
Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba, serio.
Dobra, to następna.
Lecimy dalej?
Tak, ale nie wiem jaką. O,
Tak właśnie się nagrywa film z Natalą, mówię, przygotuj się. Dzięki, Nacia. No może ja ci pierwsza dam, co? Proszę. Czekaj, czekaj, pokażę ludziom, poczekaj. To jest y, jedna z moich miłości.
nie ma znaczków. Nie czytana.
Otwieraj. Otwieraj oczy. To jest science fiction. Ale bardzo dobre. To było moje pierwsze science fiction, które naprawdę mnie wciągnęło. Pierwsze ogólnie, które czytałam i pierwsze, które mnie wciągnęło.
Okej, ja muszę znaleźć książkę, bo nie wiem. Poczekajcie sekundę.
Uuu, będę to czytać.
Następną książką jest La Bestia.
Ja będę to czytać. To nie jest reportaż.
Jest
Czy to jest reportaż?
reportaż.
To jest reportaż. O.
Ogólnie opowiem
O czym jest ten reportaż? O yy,
no, o, o największym seryjnym mordercy w Kolumbii.
seryjnym mordercy.
Nie powiem wam dokładnie o kim, bo nie pamiętam.
Dobra, dawaj.
Luis Alfredo Garavito Columbios. I ogólnie opowiem wam tylko tak, bo to myślę, że to jest warte powiedzenia, że on, autor, to jest polski autor Przemysław Piotrowski, po, poleciał, pojechał specjalnie do Kolumbii i spotkał się ze wszystkimi ofiarami, które przeżyły i tak dalej, które
No prze, przeżyły, doświadczyły tego człowieka w swoim życiu.
tak, rozmawiał z nimi, przeszedł całą trasę jakby tych szlaków tej, i on wszystko opisuje, tak, i on opisuje to wszystko w tej książce.
Żeby zdobyć jak najgłębszy reportaż.
Proszę.
Brzmi fajno. Dobra, czytamy. Przeczytałyśmy po naszej trzeciej książce. Ja chyba teraz zacznę. La Bestia.
La Bestia.
La Bestia. Jest reportaż Przemysława Piotrkowskiego, chyba tak.
Nie podoba mi się.
No, powiem wam,
Jakby...
w True Crime lepiej to się czyta, słucha, niż czyta się o takich rzeczach.
Właśnie, o, to jest dobre określenie. Jakbym miała tego przesłuchać na przykład jako podcast albo w audio, chętnie bym to zrobiła. Znaczy, w audio, w audio, w audio nie, ale ogólnie
Ciężko się czytało, ta książka jest taka, taka gruba. Ledwo przez nią przebrnęłam.
wydaje mi się, że jakby to było nagrane na przykład przez Justynę Mazur,
Justyna Mazur, polajkuj ten film.
<laughs> podcasterkę, to ogólnie jako podcast ja bym to chętnie przesłuchała. Ale mam wrażenie, że jako, jako książka mi by się nie spodobało i nie dowiedziałabym się tyle, ile bym chciała.
Tak, to jest ciężka lektura. Mm.
To teraz ty.
Nie zdziwia mnie to.
Mroczna materia Blake'a Croucha. Daję potrzebę. Co myślimy?
Wiem, co powiedzieć. Bardzo dużo dialogów na początku, ale
Mhm. Czy to jest minus, czy to jest plus?
to jest plus. Ja lubię, jak dużo gadają.
Ja też lubię, no.
I podoba mi się. Zaczęło, spodobała mi się, spodobał się ten początek, nie wiem.
Tak? Jest taki intrygujący bardzo.
Bardzo, bardzo, w ogóle na początku jest takie zdanie. Dla każdego, no prolog, Jezu, nieważne.
To jest yy, dedykacja, dedykacja.
Dla każdego, kto się zastanawiał, jak jego życie mogłoby wyglądać na końcu drogi, której nie wybrał. I już po, po tym już wiedziałam, że no raczej będę chciała to przeczytać.
Brzmi super.
I książka mi się wydaje, że
To jest bardzo dobra książka. To jest takie science fiction idealne na pierwsze science fiction. I ja właśnie tak to czytałam i dlatego byłam nim zachwycona.
no. Także Giga Plus.
Giga plus. E, zaczynamy czwartą książkę. Ja ogólnie, jeżeli mogę, chciałabym wymienić książkę. Bo ja wzięłam książkę, która mi się podobała, ale jestem święcie przekonana, że ona ci się nie spodoba i chciałam, pomyślałam w czasie czytania, że chciałabym ci wziąć coś innego i nie wiem co.
Nie, ja protestuję, bo to wiedziałam, że też ci się spodobają, dałam.
Konrad jako trzeci głos. Czy mogę wymienić książkę?
Hmm.
Nie mogę wymienić książki, dlatego niestety dam ci tą, co, e, tą, co e, wzięłam. E, dobra, może powiem. Kwiat wiśni, czerwona fasola Duriana Sukagawy. Jest to japońska literatura, czyli coś, co ja kocham i wy bardzo dobrze o tym wiecie. Dlatego chciałabym trochę Natalę zarazić tą japońską literaturą, a wydaje mi się, że to jest najlepsza książka na początek z literaturą japońską, bo jest po prostu historia, ale piękna, wzruszająca i w ogóle niesamowita. Jednak wiesz, co chciałam ci wziąć? Namawiam Natalę od bardzo dawna do przeczytania książki.
Almonda?
Co?
Almonda? Czy to, to moja mama?
Nie. Wrony Petry Dworakowej. I to chciałam wymienić. Więc jestem ciekawa, czy wybrałabyś to, czy Wrony.
Wrony.
No tak? Literatura piękna, czyli coś, czego Natala nie lubi.
Czekajcie, muszę pobrać P D F-ie, bo nie ma jej tam, gdzie chciałam.
Jesus Christ.
No sorry. Sorry, że Jimmy and every...
Legimi, Legimi akurat jest super, bo tam jest bardzo dużo książek.
Nie ma tych, co ja czytam.
Nie hejtuj Legimi.
Nie hejtuję, ale jak Legimi chce sponsorować mnie i Doma, to proszę bardzo. Ja Domie wybrałam książkę Święta Tajemnica.
Ko- Krzysztof Koziołek.
Książka. Tak, Krzysztof Koziołek. Zmiotła mnie z planszy. To jest ogólnie o spowiedzi, tylko tyle powiem.
Jak każda, którą czytasz.
O spowiedzi jest ta książka. Nie, że coś, nie?
Dziękuję. Idziemy czytać i zaraz wracamy. Jesteśmy po przeczytaniu czwartej książki i myślę, że... Patrzcie telefon właśnie.
Dobra.
Myślę, że możesz zacząć. Kwiat wiśni i czerwona fasola.
Tak, powiem wam, że ten tytuł mnie jakoś tak zniechęcił, bo myślę, że to jakieś fasolka, coś tam jest coś takie tytuły dziwne, jakoś tak, nie wiem,
Durian Sugagawa. Mhm. A mnie właśnie przyciągają.
odpychają mnie, ale tak chyba przeczytam ją też.
To jest ogólnie...
Tak pomiędzy, powiem wam, takimi ciężkimi książkami, taka by mi się przydała.
I, tak, bo ona jest bardzo lekka, ale jest piękna jednocześnie.
Ale już same dwa rozdziały, bo przeczytałam dwa, bo są krótkie, to spodobały mi się.
Naprawdę? <laughs> Mówię, nie przeszkadzaj sobie.
Spodobały mi się i chyba przeczytam sobie. O Jezu, jak ja wyglądam. Przeczytam, bo, bo powiem wam, że
Bo to jest bardzo ładna książka.
jest tak.
I to jest właśnie dobry przerywnik między takimi, właśnie jak jest taki czytelnik, jak ty czyta takie mocne książki, to jest bardzo dobry przerywnik. A jak ci się podoba w ogóle klimat y, azjatyckiej, azjatyckich opisów i tak dalej? Czy nie było jeszcze tego na początku, bo już nie pamiętam.
Bardzo, nie było jeszcze, nie było, nie było, ale tak fajnie jest napisane, tak ładnie.
Nie było. Tak?
No, myślę, że jest na plusik. Teraz ty.
Fajnie. E, ja przeczytałam, co czytałam?
Krzysztof Koziołek, Święta Tajemnica.
Oto czytałam. E, wow. Czasami macie tak, że czytacie książkę i od pierwszej czy dwu, pierwszej strony, pierwszych zdań macie takie wow, to będzie dobra książka. I właśnie takie same miałam odczucia.
Powiem wam, że na końcu płakałam.
A to się rzadko zdarza.
Pierwszy raz płakałam, bo na Otchłani i na Schronisku nie płakałam, bo to wiecie, takie książki ten, ale na tej płakałam, bo to jest na faktach autentycznych.
Naprawdę? Tym bardziej chcę to przeczytać.
Dobra, ja...
Dobra, myślę, że możemy robić ranking, czyli coś, na co ja osobiście czekałam cały film. Więc zacznij może ty, ja będę ci trzymać, więc kładź, wiesz, niepewność. Daj na sam dół najpierw książkę, którą uważasz za najgorszą. Doktor Jekyll i Pan Hyde. Nie twój klimat, tak?
W ogóle.
Okej. Trzecia od, y, od dołu. Naprawdę?
Tak.
Ja w ogóle byłam się przekonana, że to pójdzie pod, pod, nad resztą. E, dalej mamy Mój rok relaksu i odpoczynku. A czemu? Możesz uzasadnić w, w dwóch zdaniach.
Przeczytałam te dwie, co teraz będę kładła i powiem wam, że są o wiele lepsze, bardziej się wpisują w mój kanon czytelniczy niż ta.
Okej, jestem w stanie to zrozumieć, bo to jest bardzo smutna książka.
Tu mam trudny wybór między tymi dwoma, ale chyba pójdzie między tymi dwoma, ale chyba pójdzie ta.
Pokazałaś jedną. O. <laughs> Serio?
Ale wydaje mi się, że tak jest książka, którą kiedyś przeczytasz.
Przeczytam ją, myślę, że jak teraz skończę czytać, bo teraz y, czytam książkę Śpiewajcie z prochu, śpiewajcie, też mi ciężko idzie, bo jest trudna.
Trudno, no.
A to tą przeczytam w przerywniku między następną, bo Sam Lloyd wydał nową książkę Przypływ i muszę przeczytać. Już nawet zamówiłam. I pierwsza jest ta, którą na pewno przeczytam jeszcze, nie wiem, no w lipcu.
No musisz w lipcu, była deklaracja.
Przeczytam ją, bo po, powiem wam, że spodobała mi się i jestem w stanie ją przeczytać, a tą przeczytam sobie między seriami jakimiś tam książkami.
To jest deklaracja tego filmu. Nieziemsko się cieszę, że przeczytasz Mroczną Materię, bo to jest jedna z moich ulubionych książek. I mam nadzieję, że spodoba Ci się tak mocno, jak mi się spodobała. Tak prezentuje się stosik Natalki. Ja jestem w szoku, że yy, wybrałaś... Ja w ogóle byłam święcie przekonana. Ja myślałam, że ten stosik będzie inaczej wyglądał. Ja szczerze myślałam, zanim w ogóle dałam ci te książki do przeczytania, że to będzie wyglądało tak, że ta będzie na samym dole, potem będzie ta, no to to akurat zgadłam, potem będzie ta, a na samej górze będzie ta. Ja tak myślałam. Serio. Więc jestem w szoku.
Dobra, teraz ja zgaduję, jak będzie u ciebie. Na samym dole w najgorszy będzie La Bestia, bo to nie jest kompletnie twój klimat, ciężko by ci było przez to przebrnąć.
Zaraz ci będę potwierdzać dalej, mów.
Yy, później, jakie ci dawałam?
Dom Głosów, Jestem otchłanią i ta tajemnica.
Dru- trzecia będzie Jestem otchłanią, druga będzie Dom Głosów, a pierwsza to będzie Święta Tajemnica, bo...
Nic się nie pomyliłaś.
Hmm.
Nic się nie pomyliłaś. Powklejam wam okładki, e, czyli może mi się uda jakoś tu, może się troszeczkę e, gdzieś tu między nami postaram się podkleić. Tu jest czwarte miejsce, e, czyli coś, co w ogóle nie jest w moich klimatach, czyli La Bestia, La, Best, La Bestia, La Bestia.
La Bestia, tak się śmiałam.
La Bestia. E, trzeci to jest e, Jestem otchłanią, bo moim zdaniem trochę będzie za ciężka i...
To jest za ciężka książka dla Dominiki, jeżeli ona nie czyta thrillerów i jest w stanie się tak łatwo pogubić w tych książkach.
Za ciężka i mam wrażenie, że była troszeczkę zbyt chaotyczna. Dom Głosów bardzo mi się podobał. Serio, bardzo mi się podobał, ale mam wrażenie, że jednak trochę coś brakło, a Święta Tajemnica, to się tak nazywa, e, jestem święcie przekonana, że to przeczytam, bo od pierwszych zdań się zakochałam. W sensie bardzo, wiecie, tak przeczytałam i miałam takie wow, to będzie dobra książka. A jeszcze jak powiedziałeś, że jest na faktach, tym bardziej chcę przeczytać.
Bardzo mocna książka. I to w ogóle nie chodzi o jakby o względy religijne, bo to są spowiedzi i tak dalej, ale po prostu chodzi tu o moralność człowieka, jednego i drugiego i o wszystko tam.
Mhm.
W ogóle polecam. Nie będę dużo mówić, ale polecam, nie?
Ja powiem pewnie w następnym podsumowaniu czytelniczym, bo jestem pewna, że to przeczytam w lipcu.
No, no to się dogram.
I ty też masz deklarację. Ty musisz to przeczytać w lipcu, a ja muszę przeczytać Świętą Tajemnicę, tak? Tak.
Tak myślałam, że Święta Tajemnica się najbardziej spodoba.
No, będzie bardzo fajna.
Myślałam, że Jestem otchłanią się bardziej spodoba, ale ta książka właśnie od pierwszych...
Nie, nie, nie. A weź troszkę.
Yy, pierwsze rozdziały były trudne. Myślę, że jakbyś poszła troszkę dalej, to by było lepiej.
Okej. Może kiedyś się wciągnę. Zobaczymy. To by było na tyle w tym filmie. Dziękuję wam pięknie za jego oglądanie. Mam nadzieję, że taki nasz duet i ogólnie taki film wam się podobał. Dajcie chociaż znać, co uważacie o wypowiedzeniu się Natalki, bo wy ten film widzicie przed podsumowaniem czytelniczym, które nagrałyśmy przed chwilą. Ja jestem strasznie dumna.
No ja już, wiecie co, ja już tchu nie mogę złapać tego gadania.
Ja jestem strasznie dumna z Natalki, że tak pięknie opowiada o tych książkach i jestem z siebie strasznie dumna. Dziękujemy, dziękujemy wam ślicznie za oglądanie. Ja was serdecznie pozdrawiam, kocham was i do zobaczenia w następnym filmiku. I trzymajcie za nas kciuki, że przeczytamy te książki.
Ja przeczytam.
Ja też przeczytam.
Na easy.
Nie kłamcie.
Ja przeczytam.
Pa! Dobra, pa, pa, pa.
Pa.